Dzisiaj wideo zbiorcze na temat XRP, a więc trochę gdybań, teorii spiskowych i opinii na temat tego, co może stać się z ceną XRP w przyszłości i z jakich powodów, nieco oczywiście ciekawostek i newsów, generalnie wszystko, o czym nie mówiłem od ostatniego update'u i wszystko, o czym nie wspominałem w serii z wiadomościami o krypto. No i zanim zacznę, zostaw oczywiście łapkę i komentarz dla zasięgu pod filmem. Tymczasem na początek bardziej oczywiste kwestie, mianowicie aktualizacja dotycząca pozwu XRP. Otóż w tym wypadku mamy świeży komentarz od Ripple, że są pewni sprawiedliwego orzeczenia w sprawie XRP przeciwko SEC. No i tutaj Ripple jest również zdania, że XRP nie zostanie uznany finalnie za papier wartościowy. Mamy też wzmiankę o tym, że aktualnie Ripple czyni znaczące postępy w zakresie globalnych zmian regulacyjnych, w tym oczywiście w Europie i Emiratach Arabskich. Z drugiej strony, zgodnie z raportem Ripple'a dotyczącym rynków XRP za drugi kwartał 2024 roku, wolumen transakcji w księdze XRP, czyli XRPL, spadł znacząco między pierwszym a drugim kwartałem 2024 roku na skutek gwałtownego wzrostu średnich kosztów transakcji. Aktywność transakcyjna on-chain spadła tutaj o 65,6% w drugim kwartale 2024 roku, a liczba zarejestrowanych transakcji wyniosła około 86,38 miliona w porównaniu z 251,39 milionów transakcji odnotowanych w pierwszym kwartale 2023 roku. Dla mnie tutaj przyczyną może być bardziej ogólna kondycja rynku niż same opłaty, bo w przypadku XRP, no to przypomnę, że są to nadal bardzo ułamkowe części dolara. Zdaje się, że w przeliczeniu na dolara byłyby to w zasadzie części tysięczne. Także ja nie sądzę osobiście, żeby to było przyczyną. No i mimo spadku aktywności transakcyjnej Ripple przewiduje, że giełda aktywów cyfrowych Archax wprowadzi na giełdę XRPL w przyszłym roku tokenizowane aktywa świata rzeczywistego, czyli RWA, warte setki milionów dolarów. W międzyczasie tutaj firma powtórzyła również swój plan wprowadzenia na rynek stablecoina Ripple USD zabezpieczonego depozytami w dolarach amerykańskich, krótkoterminowymi obligacjami rządu USA i innymi ekwiwalentami gotówki. Tutaj krajobraz niewątpliwie kształtuje się dosyć byczo. Publikacja raportu nastąpiła po ogłoszeniu, że platforma tokenizacyjna OpenEden, nie wiem czy kojarzycie, być może kojarzycie z moich filmów. W każdym razie ta platforma uruchomiła tokenizowane obligacje skarbowe Stanów Zjednoczonych na platformie XRPL. No i wspomniane tokeny są zabezpieczone krótkoterminowymi obligacjami skarbowymi rządu USA i umowami odwrotnego odkupu zabezpieczonymi tymi obligacjami. Tak więc wydaje się, że cisza, ale jak śledzicie projekt, to wiecie, że dzieje się tutaj dosyć dużo. Oczywiście za kulisami nie ma to wpływu jakoś tam bardzo na cenę, natomiast w dalszym ciągu tutaj wydaje się, że twórcy niejako działają dosyć intensywnie, jeżeli chodzi o samą adopcję XRP. Bardziej chyba na tym się skupiają niż na samej cenie. Tak więc wydaje mi się, że być może najpierw to, potem dopiero będą się martwić o inne rzeczy. Takie jest moje zdanie. Zmierzając tutaj w kierunku bardziej teorii spiskowych i ciekawostek, znana youtuberka Jenna X snuje jedną z ciekawszych opinii ostatnich miesięcy. Jej zdaniem XRP nie został stworzony po to, by pełnić rolę takiego taniego środka płatniczego. Sam się ku tej teorii przychylam od wielu miesięcy, bowiem dla mnie to było jasne, że XRP ma niewiele wspólnego chociażby z XLM i jego misją. W każdym razie przypomnę tutaj, że XRP umożliwia międzynarodowym korporacjom szybkie, niedrogie i przy znacznej przejrzystości transfery środków, no i podstawy XRP obejmują przypadki użycia aktywów w branży przede wszystkim finansowej. Na przykład po tym, jak Tranglo przyjęło rozwiązanie płatnicze Ripple oparte na XRP, firma odnotowała znaczący wzrost wolumenu transakcji. W 2022 roku przetworzyła ich około 1800% więcej. W późniejszej analizie Thorpe argumentowała, że biorąc pod uwagę silne zastosowanie XRP w branży płatniczej, idealnym celem dla aktywów jest tutaj wycena między 100 a 500 dolarów. Firmy takie jak Ripple wykorzystują XRP jako aktywa pomostowe do transgranicznych transferów środków, umożliwiając tanie i szybkie transakcje. Rok temu, jak wiecie, japońska firma finansowa SBI Remit zaczęła używać XRP do transakcji międzykontynentalnych obejmujących 4 kraje azjatyckie. Podobnie malezyjska firma płatnicza Tranglo wykorzystuje XRP do transakcji płatniczych w czasie rzeczywistym, o czym mówiłem przed chwilą. Z kolei inny komentator rynkowy uważa, że Stany Zjednoczone są bliskie przyjęcia jasnych regulacji dotyczących kryptowalut, o czym zresztą też mogliśmy się domyślać z niedawnych postulatów chociażby Donalda Trumpa czy nawet Kamali Harris, które mogłyby także pomóc tutaj XRP w osiągnięciu tysiąckrotnego wzrostu. To stwierdzenie zostało wygłoszone przez Mikla, znaną postać ze społeczności głównie tutaj XRP, podczas jednej z jego ostatnich prezentacji. No i ujawnienie tej informacji nastąpiło w kontekście obecnej dynamiki wokół amerykańskiego klimatu regulacyjnego kryptowaluty, ponieważ branża kryptowalut zajmuje centralne miejsce w obliczu nadchodzących wyborów, co zresztą też chyba mogliście już zaobserwować. Po pierwsze, SEC tutaj łagodzi stanowisko regulacyjne, po drugie, Mikl głosi opinię na temat ambitnego tysiąckrotnego wzrostu ceny XRP. Tak ogromny wzrost, jeżeli nastąpi, może doprowadzić do ceny rzędu 582 dolary za token. Jest to oczywiście myślenie życzeniowe, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na to, że w większości te prognozy skupiają się tutaj wokół poziomów rzędu 500 dolarów za token, także być może to wszystko nie jest dziełem przypadku. Wszystko to jest obecnie rzecz jasna niemożliwe, ale moim zdaniem wszystkie te predykcje rzędu 500, 1000 czy 10 tysięcy dolarów za XRP mają swoje źródło, także moim zdaniem w tych wszystkich teoriach spiskowych, plotkach i tak dalej Musi być jakieś tam źdźbło prawdy. Jak już mówiłem, nie wiemy, co dzieje się za kulisami i nie wiemy, skąd się te opinie biorą, jednakże biorą się skądś, także przeważnie te opinie no niestety nie są jakoś tam szczególnie argumentowane, więc nie mają jakichś tam szczególnych podstaw technicznych. Dla mnie jedyną opcją, by XRP osiągnęło takie poziomy, byłoby zdjęcie, a raczej skup z rynku znacznej części aktualnej podaży. Pytanie tylko, czy Ripple ma powody, by to robić i czy byłoby to w ogóle korzystne dla samej sieci, dla działania samej sieci. No oczywiście tutaj w kontekście bezpieczeństwa, między innymi, bo warto byłoby najpierw to rozważyć. Przy wdrożeniu stabla oczywiście nie jest to wykluczone, być może Ripple posłuży się w tym celu instytucjami zewnętrznymi. To wszystko jest kwestią wątpliwą, ale możliwą do zrobienia i z tego powodu o XRP mówi się tak dużo. Jest to altcoin, którego przyszłości nie jesteśmy w stanie przewidzieć, bo z jednej strony mamy ten organiczny performance, który sugeruje nam, że XRP w obecnym cyklu zostanie przy poziomach rzędu powiedzmy dolara czy 2 dolarów. Z drugiej strony w każdej chwili coś może nam po prostu spaść na głowy z dnia na dzień, także chyba jak większości z Was w przypadku XRP nie obchodzi mnie hossa, ale trzymam w razie, gdyby jakąś, powiedzmy, organizację poniosła nagle fantazja. No i spójrzcie, pomijając ostatnie wzrosty. Cena XRP stoi w miejscu, a mimo to market cap tutaj utrzymuje się na poziomach rzędu 30 miliardów mniej więcej. Dlaczego tak się dzieje? No, czy naprawdę przeciętny Kowalski latami hodluje token, który nawet nie rośnie? Nie wydaje mi się. Przeczyłoby to wszystkiemu, co naturalne, jeżeli chodzi o rynek krypto, przeczyłoby to wahaniom, jakie w przypadku altów są rzeczą oczywistą i naturalną. Nie chodzi tu o wysoką pozycję w rankingu, bo wyżej mamy chociażby Solanę, której notowania zachowują się zdrowo, tak samo jak wszystkich tych altów poniżej XRP. Dlaczego nie dzieje się tak w przypadku XRP, że mamy tutaj jakieś większe wahania cenowe? Odpowiada za to po części oczywiście mechanizm, o którym doczytać możecie m.in. w Białej Księdze, ale moim zdaniem sam mechanizm byłby tutaj niewystarczający. To jest już za duża kapitalizacja, zbyt duże rozmiary projektu. Wygląda to tak, jakby każdy odpływ kapitału z XRP był natychmiastowo tłamszony poprzez transakcję kupna, poprzez skup XRP z rynku. Nie wiem, jak się do tego odnieść generalnie i czy mógłbym w jakiś sposób tamto powiedzmy uargumentować. Natomiast wydaje się, jakby ktoś kontrolował tę podaż na bieżąco. Nie wiem, czy ktoś tutaj rzeczywiście reaguje, powiedzmy zrzucając XRP na rynek i ewentualnie skupując te XRP z rynku w zależności od tego, co się na XRP dzieje, jeżeli chodzi o powiedzmy spadki czy wzrosty. Natomiast wygląda to tak, jakby każdy odpływ kapitału był, tak jak już mówiłem, natychmiastowo tłamszony poprzez transakcję kupna. Pytanie tylko czyje? Kto byłby w stanie natychmiastowo reagować na wahania kryptowaluty o 30-miliardowej kapitalizacji do tego stopnia, by natychmiastowo przeciwważyć cały rynek? To już oczywiście pozostawiam Waszej wyobraźni, natomiast kwestia stabilności XRP jest kwestią taką według mnie przy tych obecnych rozmiarach mocno zastanawiającą. Sam mechanizm to moim zdaniem trochę za mało. Tymczasem jeżeli chcecie więcej XRP na kanale, to nie macie wyjścia, musicie udostępniać to wideo gdzie się da, bym wiedział, że w ogóle chcecie na ten temat słuchać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Troszkę dłuższa pogadanka, co prawda. Mam nadzieję, że nie nudna. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.